Tak cię zapytam, co teraz u ciebie na konsoli hula w takim razie, w tym przed, przed samą walką. Co tam sobie, że tak powiem, grasz, bo graczem jesteś, byłeś i mówisz, że będziesz.
Oj, ja będę grał do końca życia. Jak póki będę widział na oczy i nie będę miał Parkinsona, to będę...
Ale z Parkinsonem w Tekkena na przykład to chyba nawet lepiej.
Tak, bo ten Tekken, no właśnie, to jest taka, taka gra, że można nigdy w nią nie zagrać, podejść i od razu wygrywać, bo tam trzeba napierdzielać w guziki. Właśnie nie lubię, nie lubię takich gier. Akurat Tekken jeszcze jest w miarę w porządku, bo mam sentyment, bo od dziecka grałem w Tekkena, ale na przykład te U F C, które jest, to wielu ludziom się podoba, a mi w ogóle się nie podoba. Dla mnie to żadn-, nie jest żadna symulacja. W ogóle gry sportowe cierpią właśnie z, z problemem, że, że to ma być symulacja, a nie jest to symulacja. Przykładowo FIFA jest, dla, dla mnie FIFA jest fatalna. To jest fa-, fatalne. Najgorzej jak się gra z komputerem i się strzeli bramkę, to od razu strzelają ci na jeden jeden. Co strzelisz gola, to od razu na, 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 na remis walą. To jest no, fatalne, nie ma czegoś takiego w prawdziwym życiu. A jeśli chodzi, co teraz gram, no to akurat na ten moment gram w Deus Ex, tą, tą drugą część. No i p-, po walce z, z Gracjanem myślę, że już jak będę miał czystą głowę, to zasiądę do Red Dead Redemption, bo pamiętam, że pierwsza część, kiedy jeszcze nikt nie wie, nie znał tej gry i nie było tak to rozre-, rozreklamowane i lu-, ludzie w ogóle nie wiedzieli, co to jest Red Dead Redemption, to to była moja ulubiona gra, to naprawdę uwielbiałem tą grę. Teraz nie wiem, czemu nagle wszyscy znają re-, dwójeczkę, no ale tak czy inaczej ona jest, słyszałem od właśnie Mateusza, który w nią pyka, że jest fenomenalna, więc jak już będę miał czystą głowę, to kupuję ją i od razu zasiadam i, <laughs> no i nie mam jej przez pewien czas.
A może, że tak powiem, taki turniej jakiś wewnętrzny W C A, bo to graczy nie brakuje, chociażby Janek Błachowicz o miano tego najlepszego gracza bez podziału na kategorie wagowe w Warszawskim Centrum Atletyki. No może takie coś zorganizujesz przy okazji jako integracja.
Ech. No jeśli chodzi niestety o, o rzeczy organizacyjne, no to, organizacyjne, to nie jestem w tym, w tym do końca dobry, ale gdyby ktoś to zorganizował, to jak najbardziej chciałbym w, w tym wziąć udział. E, tylko nie wiem, jaka to miała być, miałaby być gra, ale myślę, że ja powiem skromnie, myśl, mało, myślę, że mało kto by mnie ograł w jakąkolwiek grę. Chyba że żebym trafił na jakiegoś weterana, który tam ciśnie codziennie w coś, no to może, może miałbym problem.